Dzień dobry, Maciej Wapiński. Mam, mam pytanie, jedną prośbę. Ja pracuję również w branży mięsnej, hodowli bydła mięsnego. Zapraszam tutaj na wołowinę obok, do parku. Nasza tam wołowina jest. I właśnie, ta tutaj, tutaj. <laughs> Nie, że w parku, w parku, tylko że restauracja park.
Rozumiem, że już przetworzone.
Tak jest, tak już tam jest sezonowana. I właśnie dlatego też pytanie, a potem prośba. Więc pytanie jest bardzo proste. Jakie jest podejście Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i P S L-u, bo też głosowałem na P S L. Europejski Zielony Ład tak dociska branżę hodowli bydła mięsnego, że my będziemy musieli redukować ponad połowę pogłowia bydła. Więc wszystkie nasze krowy, które, nie wiem, hodujemy tutaj z, z rodzicami, z dziadkami, będziemy musieli ubić i, i zredukować właśnie nasze przedsiębiorstwo, bo rolnicy to teraz również przedsiębiorcy. No i właśnie jakie jest podejście Polski dwa tysiące pięćdziesiąt? Czy dalej będziemy procedować Europejski Zielony Ład w Polsce, czy to będzie zatrzymanie tego, tego szaleństwa, bo no, dużo, dużo rolników już no, nie popiera właśnie czy to koalicji, czy to właśnie Polski dwa tysiące, czy P S L-u.
W, po pierwsze, w takich sytuacjach zawsze warto zapytać, jaką mają alternatywę i jeżeli my jesteśmy dżumą, to, to przypadkiem nie wyleczymy cholerą. Patrząc na to, jak PiS traktuje i traktował ludzi i jak pewnie będzie robiła to Konfederacja. Natomiast Zielony Ład jako projekt, nie, mogę powiedzieć nie w sensie formalnym, ale w sensie takim ideologicznym, systemowym się skończył. Znaczy wszyscy zrozumieli w Europie, że to jest projekt, który nie miał złych intencji, bo miał intencje dobre. Znaczy każdy dorosły człowiek w Polsce wie, co to jest zmiana klimatyczna, wie, że my płacimy, w, znaczy nas kosztuje sześć siedem miliardów obsługa suszy rolniczej w Polsce każdego roku w różnego rodzaju odszkodowaniach, cztery ponad miliardy, lekko licząc, powodzie, które miały miejsce w tym roku. Dodatkowe elementy składają się na to, że się tych skutków zmiany klimatu robi kilkanaście, może nawet kilkadziesiąt miliardów i to jest poważny problem, również gospodarczy. Natomiast Zielony Ład miał w sobie taką klasyczną, staroeuropejską, w złym tego słowa znaczeniu, paternalistyczną, przemocową nutę. To znaczy my wiemy lepiej, jak ma być i teraz wam powiem. I ludzie wychodzili i mówili, no dobra, ale my jako Unia Europejska emitujemy osiem procent światowej emisji gazów cieplarnianych, to dlaczego my teraz chcemy zrobić sześćset procent w ciągu tak krótkiego czasu? Ja jestem mega zielonym politykiem, natomiast ja sam byłem za tym, jak żeśmy optowali, żeby te zakazy samochodów spalinowych w, w, przynajmniej prolongować, żeby tego podatku od samochodów spalinowych u nas nie procedować, żeby E T S dwa odłożyć, na ile to jest możliwe.
Co, co z krowami? Emisja met- metanu o pięćdziesiąt pięć procent.
Znaczy, nie wydaje mi się, żeby to była realna perspektywa. Ja się nie znam na rolnictwie, to przyznaję. Mogę zapytać i sprawdzić, jak to wygląda. Natomiast w mojej ocenie nikt się na tego rodzaju redukcję nie zgodzi i nie będzie, nie, nie, nie będzie to, nie stanie się faktem. My dzisiaj też mówimy w Polsce, że przy tych warunkach W tych warunkach, w których dzisiaj jesteśmy, bezpieczeństwo żywnościowe i to, że jesteśmy eksporterem żywności, jest jednym z kluczowych elementów stabilności naszego państwa. Sprawdzę, jak to wygląda, ale nie wydaje mi się, żeby coś takiego w jakikolwiek sposób miało być realizowane. Europa musi na nowo przemyśleć, jak dzisiaj sprawić, żeby na przykład rolnikom, ja to zawsze powtarzam, żeby z rolnikami poza ekoschematami na przykład się opłacało robić usługi, akurat hodowcy nie, ale ci, którzy mają jakieś areały duże obsiane, usługi środowiskowe, za które będą mieli płacone, tak? Zadrzewienia śródpolne, małą retencję, miedzę, ale nie dostają za to pieniądze, bo świadczą, nie no, ale nie świadczą usługi na rzecz społeczeństwa.
Nie, no to się nie uda. Co z całą infrastrukturą budowaną przez lata, przez pokolenia?
Ale nie, wie, wie pan, ja rozumiem, że jest infrastruktura, ale jest też potrzeba zachowania wody w gospodarce i w przyrodzie. Jest też potrzeba dbania, ponieważ państwo realizujecie y, y, swoją działalność, do której macie prawo i super, ale też to jest działalność, która pochłania. Pochłania wodę, generuje odpady, która y, czasami generuje taką, a nie inną jakość powietrza, więc korzystacie też, jak każdy z nas, z zasobów wspólnych. I to musi być y, zrównoważone. Ja mówiąc to, nie mówię o tym, że należy obkładać to jakąś działalnością, ograniczać tego rodzaju działalność, absolutnie nie. Uważam też, bo nie znam tej sprawy, że ograniczenie emisji metanu w rolnictwie o pięćdziesiąt pięć procent może być uzyskane w części przynajmniej innymi metodami niż metody przemocowego, siłowego eksterminowania hodowli. Tym bardziej, że jesteśmy w sytuacji, w której powinniśmy popierać polskich hodowców, bo mamy, jak pan dobrze wie, na tym rynku graczy amerykańskich, chińskich, argentyńskich, duńskich, którzy bardzo chętnie na kontrakty farmerskie tutaj nam będą demolowali porządek zapisany w polskiej konstytucji, który mówi, że podstawą ustroju rolnego jest gospodarstwo rodzinne, tak? Bo to nadal w naszej konstytucji jest. Natomiast uspokajam, nie ma już tego podejścia do Zielonego Ładu, które było. Teraz jest świadomość, że trzeba ten Zielony Ład na nowo przemyśleć i tak z ludźmi uzgodnić, żeby go nie wyrzucać, żeby nie wyrzucali tego, co jest naszym wspólnym celem do kosza, bo ja wiem, że wy chcecie, budowaliście to przez pokolenia, chcecie zarobić pieniądze, ale tak samo jak, wy, jak ja, pan też chce, żeby nam się dzieci nie ugotowały. W, bo co z tego, że my zarobimy te pieniądze? Jeżeli pan je będzie miał, ja je będę miał, a dziecko będzie musiało wydać siedem razy więcej na wodę, czy na klimatyzację, na prąd do klimatyzacji, żeby normalnie w tym świecie funkcjonować. I tutaj tego też nie możemy tracić z oczu, bo to nie jest tak pomyślane, że my mamy teraz nasz, naszą ziemię teraz na naszym pokoleniu wykorzystać, spieniężyć, a później to jakoś będzie. Bo ja się boję o to, co będzie miało moje dziecko, które teraz ma siedem lat. Jakie emerytury będzie płacić mi, bo będzie musiało jeszcze zapłacić mi, moim dziadkom, znaczy moim pokoleniu moich rodziców. To, to nie będą, znaczy nie będzie łatwe życie. Ale sprawdzę, co to jest dokładnie z tym, bo, bo nie jestem aż tak kompetentny.